Modern Combat cztery Zero Hour to najnowsza odsłona popularnej serii gier z gatunku First Person Shooter. Świetną grafikę widzimy już podczas animacji otwierającej. Wybuchy, flary i efekty specjalne to bardzo wysoki poziom. Taka miniaturowa wersja jej konsolowych odpowiedników jak choćby Call of Duty. Do świata gry przenosimy się zaraz po rozpoczęciu desantu na jedną z wysp na Hawajach. Jak się okazuje, miał tam miejsce pokojowy szczyt, jednak podczas spotkania została porwana i przetrzymywana jest grupa polityków, a wśród nich sam prezydent Stanów Zjednoczonych. Ruszamy zatem z odsieczą. W dwunastu misjach przyjdzie nam walczyć za pomocą dwudziestu jeden różnych rodzajów broni. Nie obejdzie się również bez popularnych quick time eventów, czyli efektownych akcji inicjowanych przez szybkie wykonanie gestu na ekranie. W sumie rozgrywka wystarczy na pięć sześć godzin gry, a podczas niej zobaczymy konflikt zarówno oczami żołnierzy, jak i terrorystów, poprowadzimy drony, czy z efektem bullet time wyważymy drzwi. Jeśli więc traktujecie swój tablet jako przenośną konsolę, to naprawdę warto zainteresować się Modern Combat cztery. Świetna grafika i wciągająca fabuła, która pozwala na przynajmniej pięć godzin gry, to standard, jaki znamy z konsol. Teraz jednak trafia do waszych telefonów i tabletów.